Głównym dylematem, który od paru dni niepodzielnie zaprząta agendę światową, jest pytanie, po jaką cholerę właściwie w dobie satelitów z zaawansowanymi technologiami wysyłać jakieś staroświeckie sterowce narażone w dodatku na kaprysy pogody. Łatwo sprawdzić, że pierwsze balony obserwacyjne pojawiły się jeszcze w XIX wieku, w czasie wojny francusko-austriackiej i parę lat później podczas wojny secesyjnej w USA. Okazuje się jednak, że balony, które latają mniej więcej na tej samej wysokości co komercyjne linie lotnicze, mogą robić wyraźniejsze zdjęcia niż najniżej nawet orbitujące satelity szpiegowskie. Wynika to z różnych parametrów, które sprawiają, że obrazki satelitarne są jednak często mniej klarowne. Nie chcę krakać, ale wygląda mi to raczej na balon próbny testujący reakcję Bidena w razie eskalacji zbrojnej ze strony Rosji.